Naprawdę, no nie? Zaśpiewałem lasce to.
Ja pierdolę. Co?
Pamiętam jak dziś 2, 4, 1.
Co to? Co on kurwa zrobił?
To.
<laughs> Co jest kurwa? <laughs> Budda. <laughs> Ty, ale ja kiedyś powiedziałem, że ja mu dopiero uwierzę, kurwa, że ma nogi, jak pokażę palce do kamery. No niby ma te palce. Pokazał w końcu, jakie jaja, ja pierdzielę. <laughs> Ying Yang.
Pamiętam jak dziś 2, 4, 11, ta data w moim sercu przenigdy nie zaśnie.